31 maja na placu targowym w Golinie odbędzie się Dzień Dziecka. Organizatorzy na najmłodszych przygotowali wiele atrakcji.
Będzie scena ustawiona, na której wystąpi Laura Bączkiewicz. Będzie można posłuchać naszych lokalnych artystów. Oprócz tego, ze względu na to, że zbliżają się wakacje, nasi strażacy przeprowadzą szkolenie z pierwszej pomocy. Każdy będzie mógł wziąć udział w tym, także mam nadzieję, że ta scena będzie tam hucznie oblegana. Będą alpaki, które będzie można karmić. Będą zjeżdżalnie, dmuchańce, będą gofry, lody, kręcone ziemniaczki. Atrakcją, mam nadzieję, również okaże się 7-metrowy dinozaur, który przyjedzie w trakcie imprezy. Jak oglądałem go w mediach, naprawdę imponujący, więc mam nadzieję, że dzieciaki będą zachwycone. Taką mam nadzieję. Oprócz tego pokazy sportowe. Tutaj nasza Polonia Golina się wystawi, więc będzie można zobaczyć, jak trenują. Młodzieżowa Rada tutaj z Goliny zobowiązała się malować twarz, robić warkoczyki, wszelkie inne atrakcje. Oprócz tego będzie pyrek policyjny, który też będzie szkolił młodzież, jak się bezpiecznie zachowywać, a myślę, że w sposób komiczny to zrobi. Będzie grupa animatorów, która będzie działała w terenie. No i oprócz tego ogłosimy wyniki konkursu plastycznego na postać z bajki, który był skierowany do naszych szkół. No i rzecz bardzo, chyba bardzo ważna, akcja Wesprzyjmy Polę w jej walce. Pola, mam nadzieję, że pojawi się tego dnia wraz z rodzicami, ale tylko na chwilkę, bo kilka dni przed tym wydarzeniem będzie przechodziła operację, więc mam nadzieję, że wszyscy otworzą serducha i portfele, żeby wesprzeć Polę.
Festyn z okazji Dnia Dziecka w Golinie rozpocznie się o godzinie 15.